Czy masz czasem to dziwne uczucie, że coś wisi w powietrzu, że świat, który znasz, zaczyna zmieniać się w sposób, którego nie da się pojąć rozumem? Jakby zbliżało się coś wielkiego i groźnego. Takiego, co potrafi wstrząsnąć wszystkim, co do tej pory było pewne. To nie jest przypadek. Nie jesteś jedyny, kto to czuje. Nigdy w naszych czasach nie mówiło się tak dużo o końcowych momentach historii ludzkości jak teraz. Widzimy, słyszymy i czytamy coraz więcej doniesień z całego świata, wydarzeń, które sprawiają wrażenie, jakby ktoś przepowiedział je dawno temu. I teraz krok po kroku zaczęły się wypełniać. To już nie są tylko ciekawostki z gazet czy internetowych artykułów. To jest coś, co dotyka nas wszystkich, coś, co coraz trudniej zignorować. I właśnie o tym musimy dziś porozmawiać, bo jeśli te dawne proroctwa są prawdziwe, to możemy być bliżej punktu zwrotnego, niż ktokolwiek z nas chce w to uwierzyć.
Zanim przejdziemy dalej, chcę przekazać Wam dwie bardzo ważne informacje. Po pierwsze, to dzięki Wam mogę dalej tworzyć i dzielić się tymi treściami. Bez Was ten projekt po prostu by nie istniał. Szczególne podziękowania kieruję do każdej osoby, która wspiera mój kanał oraz postawiła mi wirtualną kawę. Każda wirtualna kawa to dla mnie coś więcej niż wsparcie. To znak, że to, co robię, ma sens. Więcej szczegółów o tym, jak możesz wesprzeć naszą misję, stawiając nam wirtualną kawę, znajdziesz w opisie pod filmem. Po drugie, jeśli ten film jest dla Ciebie ważny, pomóż mu przebić się dalej. Zostaw komentarz na minimum osiem słów, polub go i udostępnij. YouTube mocno ucina zasięgi dla filmów na naszym kanale, a każda taka interakcja realnie ratuje zasięg tej treści. Pamiętaj, to nic nie kosztuje, a realnie nam pomaga. Dziękuję z całego serca, gdyż bez waszej pomocy ten kanał po prostu by nie istniał. Jesteście wielcy. Wierzę, że mogę na was liczyć w tym trudnym dla nas czasie. Jeszcze raz bardzo dziękujemy.
Michel de Nostredame, dla świata znany jako Nostradamus, nie był żadnym ulicznym wróżbitą czy handlarzem tanimi przepowiedniami. To był człowiek głębokiej wiary, oddany Bogu i ludziom. Katolicki lekarz, który poświęcił życie niesieniu ulgi w cierpieniu innych. W czasach, gdy choroba i bieda były codziennością, on służył pomocą, a nie szukał własnej chwały. Jego wizje nie brały się z kaprysu ani z chęci zarobku. Pojawiały się w chwilach najgłębszej modlitwy i skupienia. Jakby Bóg otwierał przed nim fragment zasłony przyszłości. Nostradamus nie widział mglistych symboli. Opisywał sceny tak, jakby oglądał film. To, co widział, zapisywał w formie tajemniczych czterowierszy, pełnych symboli i ukrytych znaczeń.
Tak powstały słynne centurie, ponad dziewięćset proroctw, rozciągających się aż do roku trzy tysiące siedemset dziewięćdziesiątego siódmego. Każdy z tych zapisów jest jak zaszyfrowane ostrzeżenie dla przyszłych pokoleń. Wśród nich znajduje się też pewien mniej znany czterowiersz, taki, o którym mówi się niewiele, a który dotyczy czterech wielkich potęg naszych czasów. Według tej wizji, przed końcem roku dwa tysiące dwudziestego piątego każda z nich stanie w obliczu wyjątkowej próby, która wstrząśnie ich fundamentami. I właśnie ta przepowiednia ma dziś dla nas szczególne znaczenie. Nostradamus opisał przyszłość, w której świat pogrąża się w kryzysie tak głębokim, że trudno będzie znaleźć w nim oparcie. Widział ludzi rozmawiających przez skrzynki światła, maszyny, które myślą jak człowiek, ale nie mają duszy. Widział, jak fundamenty moralności pękają, a wiara stygnie, ustępując miejsca zimnemu egoizmowi. Braterska miłość zostaje wyparta przez obsesję bogactwa i nieustanną pogoń za przyjemnością. Nie tylko ludzie buntują się przeciwko Bożemu porządkowi, sama natura zaczyna się sprzeciwiać, jakby całe stworzenie wołało o sprawiedliwość. Trzęsienia, burze, ogień i powodzie mają być niczym echo grzechów ludzkości. I właśnie w tym chaosie Bóg pokazuje Nostradamusowi cztery wielkie narody, filary dzisiejszego świata, które zostaną dotknięte jednocześnie. Nie przez przypadek. To ma być symboliczne oczyszczenie, jak karcenie ojca wobec dziecka, aby narody mogły powrócić na drogę prawdy. Rok tej próby ma być rokiem nieparzystym, rokiem, który wielu uznaje za święty. W tym samym czasie ma odejść z tego świata jeden z najważniejszych przywódców religijnych naszych czasów. To wydarzenie stanie się znakiem, że wizja Nostradamusa właśnie zaczyna się wypełniać. Pierwszym narodem, który Nostradamus zobaczył w swojej wizji, był orzeł, symbol Stanów Zjednoczonych. Kraj, który narodził się z obietnicy wolności i został zbudowany na fundamencie wiary w Boga. Wystarczy spojrzeć na ich monety. Widnieje na nich napis In God We Trust, przypomnienie, że cała ich siła miała swoje źródło w zaufaniu do Stwórcy. Ale w tej wizji orzeł nie szybował dumnie w niebo. Jego obraz ukazał się w rozbitym lustrze, znak, że naród przestaje rozpoznawać samego siebie. Dwa skrzydła, które kiedyś biły zgodnie, zaczęły walczyć ze sobą w powietrzu. To już nie była polityczna różnica zdań. To była wewnętrzna, duchowa wojna, która dzieliła wspólnoty, burzyła relacje w rodzinach i zatruwała serca ludzi. Nostradamus opisał też przywódcę o głosie jak grzmot. Człowieka, który zacieśniał więzi ze starożytną ziemią na Bliskim Wschodzie, wznosił bariery przeciwko innym narodom i wyznaczał nagrody za przywódców wrogich krajów, niczym myśliwy oferujący monety za trofea.
Wielu dziś odczytuje te słowa jako możliwe odniesienie do Donalda Trumpa, choć sam prorok nie podaje imienia. Ostrzeżenie jest jasne. Zagrożenie dla tego narodu nie nadejdzie z zewnątrz. Ono rodzi się w sercu kraju. Jeśli Stany Zjednoczone odwrócą się od wartości, które dały im siłę, jeśli zapomną o Bogu, to nawet ich potęga nie ochroni ich przed upadkiem. Drugim narodem, który pojawia się w wizji, jest niedźwiedź z północy, Rosja. Ziemia o głębokich, duchowych korzeniach, ale też o historii pełnej cierpienia i prób. Naród, który dał światu wielu świętych, a jednocześnie doświadczył ciężkich czasów, wojen i prześladowań. Według przepowiedni to właśnie stamtąd wyjdzie pierwsza iskra. Wydarzenie, które zapoczątkuje lawinę zdarzeń rozchodzących się po całym świecie. Nostradamus widział, jak niedźwiedź maszeruje przez pola przykryte śniegiem, jego kroki dudnią w kierunku zachodu, powodując drżenie innych narodów. Ale tu kryje się też inny, mroczniejszy obraz – lodowy labirynt. To symbol izolacji, w jaką naród ten sam się wpędza, próbując odzyskać dawną chwałę i wpływy. W tej wizji lud pęka nie pod naporem wrogów, lecz pod ciężarem własnej samotności i pychy. Nostradamus wskazuje, że prawdziwe zagrożenie dla Rosji nie przyjdzie z zewnątrz. Największym wrogiem będą skutki jej własnych decyzji. I tu pojawia się dylemat, czy nadal iść drogą dominacji, strachu i zamknięcia na świat, czy odwrócić się od tej ścieżki i powrócić do duchowych korzeni, do pokory i wartości, które kiedyś były źródłem jej siły. Trzecim narodem w wizji Nostradamusa jest silnik Europy, Niemcy. Kraj znany z nowoczesności, żelaznej dyscypliny, perfekcyjnej organizacji i technologii, która zachwyca cały świat. To państwo, które potrafiło się podnieść po dwóch straszliwych wojnach i stało się symbolem siły oraz gospodarczego sukcesu. Ale właśnie tutaj kryje się ostrzeżenie. Nostradamus widzi naród, który zaczyna uzależniać się od swojego dobrobytu, traktując go jak złotego bożka. Kiedy pieniądze i wygoda stają się najważniejsze, łatwo zapomnieć, kto naprawdę daje błogosławieństwo. Kościoły pustoszeją, wiara zostaje zamknięta w czterech ścianach domów, a ludzie coraz częściej wierzą, że technologia i bogactwo rozwiążą każdy problem. Prorok przypomina obraz z Biblii, gliniane stopy wielkiego posągu. Nawet potężne królestwa są kruche, jeśli stoją na fundamencie, który nie ma oparcia w Bogu. I choć Niemcy w oczach świata wydają się stabilne i silne, to duchowa pustka może być jak rysa, która z czasem rozbije całą konstrukcję. Aby uniknąć upadku, konieczny jest powrót do pokory i uznanie, że ludzka mądrość, jeśli jest oderwana od Bożej mądrości, buduje na piasku, a nie na skale. Tylko odnowa duchowa może uratować silnik Europy przed zatrzymaniem się.
Czwartym narodem w wizji Nostradamusa jest wyspa, która niegdyś panowała nad falami – Wielka Brytania. Kiedyś imperium, którego wpływy sięgały najdalszych zakątków świata, dziś pokazana jest jak statek dryfujący we mgle własnych decyzji. Mgła ta to konsekwencje wyborów, które oddzieliły ją od sąsiadów i pozostawiły w poszukiwaniu nowego miejsca w globalnym porządku. Prorok używa symbolu lwa, który już nie ryczy. To obraz utraconej siły, echa dawnej potęgi, które wciąż można usłyszeć, ale które nie niosą już tej samej mocy co kiedyś. Naród ten stoi w punkcie, w którym łatwo wpaść w pułapkę nostalgii, ciągłego oglądania się za siebie i kurczowego trzymania się dawnej chwały, zamiast spojrzeć naprzód. Wizja wzywa Brytyjczyków do porzucenia tej mgły wspomnień i odbudowy mostu wiary, delikatnej, ale niezbędnej przeprawy, która prowadzi ku przyszłości. Most ten jest symbolem powrotu do korzeni, które przez stulecia dawały krajowi moralną siłę i stabilność. Wielka Brytania była kiedyś potężnym centrum misyjnym, wysyłającym ludzi z Ewangelią na krańce ziemi. Dziś, aby odzyskać prawdziwą moc, musi odnaleźć na nowo to, co kiedyś czyniło ją wielką. Żywą, gorącą wiarę, która nie była jedynie tradycją, lecz codziennym fundamentem życia narodu. Nostradamus widział, że wszystkie cztery narody, orzeł, niedźwiedź, silnik Europy i wyspa, przejdą przez proces, który nazwał ogniem oczyszczenia. To nie będzie zagłada, lecz bolesne, wymuszone przebudzenie. Tak jak złoto oczyszcza się w ogniu, tak te państwa będą musiały przejść przez trud, aby odrzucić to, co brudne i fałszywe. Bóg w tej wizji jest jak kochający ojciec, który karci swoje dzieci nie z gniewu, lecz z miłości. Po to, aby mogły zejść z błędnej drogi i wrócić na ścieżkę prawdy. Czasem jedynym sposobem, aby uratować dziecko, jest pozwolić mu poczuć ciężar własnych decyzji. Prorok pokazuje też nadzieję. Narody, które się ukorzą i odnowią swoją więź z Bogiem, staną się źródłem nowego światła. Światła jaśniejszego niż kiedykolwiek wcześniej. To właśnie oczyszczone i odnowione będą w stanie prowadzić innych w nadchodzących czasach mroku. I to nie jest tylko historia o czterech krajach. To jest znak dla całej ludzkości. Syrena ostrzegawcza, która mówi: przygotujcie się, bo ciemność nadchodzi. Jeśli nie odnowimy ducha, jeśli nie wzmocnimy naszej wiary teraz, może przyjść moment, kiedy będzie już za późno, aby cokolwiek zmienić.
Bracie, siostro, czas jest krótki. Te rzeczy, o których mówiliśmy, to nie są odległe bajki ani luźne teorie. Proroctwa już zaczynają się wypełniać. Na naszych oczach, w wiadomościach, w wydarzeniach, które dzieją się właśnie teraz. To nie jest moment, żeby odwracać wzrok. Musimy umacniać naszą wiarę. Modlić się za te cztery narody, bo od ich oczyszczenia może zależeć los wielu innych. Musimy być czujni wobec znaków czasu, dostrzegać, kiedy świat zaczyna iść w stronę, o której ostrzegano dawno temu. Ale jest też nadzieja. Jeśli nastąpi odnowa serc, jeśli ludzie powrócą do Boga, możemy być świadkami początku nowej ery, ery światła, jedności i świętości. To od nas zależy, czy będziemy tylko biernymi obserwatorami, czy staniemy się tymi, którzy zapalą to światło w swoim otoczeniu. Dlatego proszę, jeśli czujesz w sercu, że to, co dziś usłyszałeś, jest ważne, napisz w komentarzu. Niech światło Chrystusa będzie z nami. Zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i udostępnij ten film dalej, żeby inni też mogli usłyszeć to przesłanie. Bo tylko razem możemy przygotować się na to, co nadchodzi.
Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.